Kto chce, bym go kochała? Nie może być nigdy ponury. I musi mnie potrafić unieść na ręku, wysoko, do góry. Kto chce, bym go kochała? Musi umieć siedzieć na ławce i przyglądać się bacznie robakom i każdej najmniejszej trawce. I musi też umieć ziewać, gdy pogrzeb idzie ulicą. Gdy tłumy pobożne na procesjach idą i krzyczą. Lecz musi być za to wielce wzruszony, gdy na przykład kukułka kuka lub gdy dzięcioł kuje zawzięcie w srebrzystą powłokę buka. I musi umieć pieska pogłaskać. I mnie musi umieć pieścić. I śmiać się. I na dnie siebie żyć słodkim snem bez treści. I nie wiedzieć nic. Jak i ja nie wiem. I milczeć w rozkosznej ciemności. I być dalekim od dobra. I równie dalekim od złości.